Dzień dobry. Ciśnienie atmosferyczne to temat dzisiejszej lekcji. Dużo o tym gadamy, ale ja bym chciała powiedzieć Wam, czym jest ciśnienie atmosferyczne. No właśnie. Ciśnienie atmosferyczne jest to nacisk powietrza na powierzchnię Ziemi. Mówiąc inaczej, wyobraźmy sobie, że nad nami jest powietrze, czyli mieszanina gazów. No więc właśnie, one, ich jest całkiem sporo, więc one naciskają na powierzchnię Ziemi. I teraz uwaga, wiemy, że mamy wyż i niż. I co to znaczy? Kiedy ten nacisk jest mocny, duży, to wtedy mówimy, że mamy wyż atmosferyczny, natomiast wyż baryczny. Natomiast kiedy ten nacisk jest słaby, niewielki, czyli powietrze mniej osiada, bardziej się unosi, wtedy mówimy o niżu barycznym. A więc, moi kochani, jeszcze raz, ciśnienie atmosferyczne to nacisk powietrza na powierzchnię Ziemi. Kiedy ten nacisk jest duży, mamy wyż, kiedy ten nacisk jest słaby, mamy niż. I teraz, proszę Państwa, co to znaczy ciśnienie normalne? Za normalne ciśnienie uważa się wartość ciśnienia tysiąc trzynaście i dwadzieścia pięć setnych hektopaskala. Uwaga, w temperaturze zero stopni na poziomie morza, czyli zero metrów nad poziomem morza i na szerokości geograficznej czterdziestu pięciu stopni. Czyli jeszcze raz, ciśnienie normalne ma wartość tysiąc trzynaście i dwadzieścia pięć setnych hektopaskala. To jest nacisk powietrza w temperaturze zero stopni na poziomie morza i na czterdziestym piątym stopniu szerokości geograficznej. Skoro już wiemy, że mamy wyżej i niżej, że mamy coś takiego jak ciśnienie normalne, to znaczy, że ciśnienie na Ziemi jest różne. I teraz, proszę Państwa, musimy zastanowić się, jakie czynniki wpływają na wartość ciśnienia na Ziemi. Pierwszy czynnik to wysokość nad poziomem morza. Proszę Państwa, im jesteśmy wyżej, tym jesteśmy bliżej końca atmosfery, tym powietrza nad nami jest po prostu mniej, a więc nacisk jest mniejszy, czyli bardziej niż. Im jesteśmy na obszarze bardziej nizinnym, to większy słup powietrza jest nad nami do górnej granicy atmosfery, w związku z tym nacisk tego powietrza będzie większy. Zobaczmy. Mamy pokazany obszar nizinny i obszar, gdzie mamy góry. I teraz zobaczcie, atmosfera nam się w pewnym momencie kończy. I teraz, kiedy jesteśmy gdzieś wysoko w górach, nad nami ilość powietrza jest o wiele mniejsza niż na obszarach niżej położonych. W związku z tym siłą rzeczy tu będzie mniejszy nacisk powietrza na nas niż tu, czyli tu będzie ciśnienie o wiele wyższe niż w obszarach wyżej położonych. Kolejny czynnik, który wpływa na wielkość ciśnienia atmosferycznego, to temperatura powietrza. I teraz co my musimy wiedzieć? Że kiedy temperatura powietrza się zwiększa, to spada ciśnienie tego powietrza, czyli im powietrze jest cieplejsze, tym jest niższe ciśnienie. Natomiast musimy też wiedzieć jedną ważną rzecz, że ciśnienie zmienia się wraz z wysokością. I teraz, tak jak już powiedzieliśmy wcześniej, teraz co się dzieje? W powietrzu cieplejszym to ciśnienie spada wolniej niż w powietrzu chłodniejszym. Czyli mówiąc inaczej, w powietrzu chłodniejszym spadek ciśnienia wraz z wysokością jest o wiele większy niż gdyby to powietrze było ciepłe. Wtedy to, powie-, te, to ciśnienie będzie spadać znacznie wolniej. Kolejny czynnik to szerokość geograficzna. I co my musimy wiedzieć? Yy, Najwyższe ciśnienie jest w okolicach zwrotników, w okolicy równoleżnika trzydzieści stopni, jak również w okolicy biegunów. Natomiast ciśnienie najniższe jest w szerokościach umiarkowanych, około sześćdziesiątego, sześćdziesiątego piątego równoleżnika, jak i na równiku. Rzeczywiście na Ziemi mamy niż, wyż, niż, wyż, to się tak przeplata. Kolejny czynnik, który wpływa na rozkład ciśnień, to jest, proszę Państwa, jakby pora roku i odległość od yy, oceanów. O co chodzi? Wiemy dobrze, że powietrze, yy, yy, że woda wolniej zmienia temperaturę niż ląd. I teraz, kiedy mamy ląd, to yy, jest lato, to powietrze się nagrzewa, a jeżeli się nagrzewa, robi się lekkie, więc nacisk powietrza będzie słaby, więc tworzy się niż. Natomiast jak będziemy zbliżać się do morza, to nad morzem yy, latem powietrze jest chłodniejsze, bo się tak nie nagrzewało, więc cięższe, więc tam będzie wyż. Natomiast odwrotnie będzie zimą. Nad lądem powietrze momentalnie stygnie, więc jest y, ciężkie i tworzy nam się duży nacisk powietrza, bo zimne powietrze jest ciężkie, łubudu, mamy wyż. Natomiast nad oceanem w tej szerokości może się okazać, że to powietrze jest o wiele cieplejsze, a więc lżejsze, więc tam będzie bardziej niż. Tak to wygląda. Ok, proszę Państwa, y, czy na mapie da się zaznaczyć ciśnienie atmosferyczne? Tak. Linie na mapie, którymi zaznaczamy ciśnienie atmosferyczne, są to izobary, czyli linie, które łączą punkty o tej samej wartości ciśnienia. I proszę Państwa, co mamy? Mamy, jeżeli chodzi o te izobary, mamy pokazane wyże i mamy pokazane niże. Niż, inaczej cyklon, to układ baryczny, w którym wartości ciśnienia mależą, maleją ku środkowi i w środku ciśnienie jest najniższe. Natomiast wyż, inaczej antycyklon, to układ baryczny, w którym ciśnienie wzrasta w kierunku środka układu i w środku mamy ciśnienie najwyższe, na zewnątrz spada. Na mapach możemy zaobserwować jeszcze coś, co nazywamy klinem wysokiego ciśnienia, czyli kiedy obszar wyższego ciśnienia wbija nam się między niże w postaci takiej łagodnej literki U. Jest jeszcze coś, co nazywamy zatoką niskiego ciśnienia, czyli kiedy obszar niskiego ciśnienia wciska się pomiędzy obszary wyżów i tutaj mamy bardziej literkę V.
Siodło baryczne z kolei to obszar między dwoma niżami, czytaj zatokami niskiego ciśnienia, i dwoma wyżami, czyli klinami wysokiego ciśnienia. I co tutaj widzimy? Że izobary przyjmują kształt litery X. No to proszę Państwa, skoro na Ziemi mamy obszar, gdzie jest wyż, czyli duży nacisk powietrza, powietrze ładuje w ziemię i rozchodzi się na boki, czyli yy, z wyżu powietrze wychodzi. Idziemy dalej. Jak mamy niż, mamy obszar, gdzie powietrze się unosi. Czyli jeżeli gdzieś mam wyż i gdzieś mam niż, to gdzieś powietrze ładuje w ziemię i przemieszcza się, żeby w innym miejscu poszło w górę. No właśnie, proszę Państwa. Wyżej i niże, czyli różne ciśnienia na Ziemi, powodują powstanie takiej instytucji, która nazywa się wiatr. Wiatr jest to najczęściej poziomy ruch powietrza z wyżu do niżu. Kiedy wiatr jest silny? Kiedy różnica między wyżem a niżem jest całkiem spora i one są stosunkowo blisko, natomiast im one będą dalej, im y, ta różnica będzie mniejsza, tym wiatr będzie nam słabł. Y, kiedy ta różnica się wyrówna, zniweluje, wiatr przestanie wiać. A więc, proszę Państwa, już wiemy, co to jest wiatr. Natomiast musimy wiedzieć, że kierunek wiatru określamy, skąd wiatr wieje. Czyli kiedy mówimy, że mamy wiatr wschodni, to znaczy, że wiatr wieje ze wschodu. Jeżeli mówimy, że mamy wiatr północny, to znaczy, że wiatr wieje z północy. Proszę Państwa, wyż to układ baryczny, w którym powietrze, jeżeli to jest nasze podłoże, to jest to układ baryczny, w którym powietrze osiada na powierzchnię Ziemi. Duży nacisk powietrza, czyli powietrze jest ciężkie i ładuje w dół. Jak ładuje w dół, to rozchodzi się na boki. Natomiast co to będzie niż? Niż będzie wtedy, kiedy powietrze jest lekkie, słabo naciska, więc tak naprawdę unosi się, a jeżeli się unosi, to znaczy, że musi przyjść. No i właśnie co mamy? Jeżeli mamy powietrze wychodzące z wyżu, a wchodzące do niżu, to, moi kochani, mamy wiatry. Skoro mamy wyży niż i powietrze wiejące z wyżu do niżu, to teoretycznie wiatr powinien wiać w ten sposób. Czy tak się będzie działo? Oczywiście, że nie. Nic bardziej mylnego. Proszę Państwa, nie zapominajmy o tym, że istnieje coś, co nazywamy siłą Coriolisa. I siła Coriolisa, moi kochani, będzie odchylać nam wiatry na półkuli północnej w prawo, a na półkuli południowej w lewo. I teraz, no właśnie, co to znaczy? Czyli jeżeli wiatr chciałby wiać w ten sposób, to my musimy go odchylić w prawo. Ok, jeżeli wyż byłby, ja zrobię sobie linię proste, żeby nam było łatwiej i wszędzie odchylimy w prawo. Zobaczmy, odchylenie w prawo, odchylenie w prawo i odchylenie w prawo. Widzimy to? Uwaga, tutaj też musimy odchylić w prawo, czyli uwaga, siup, siup, siup i siup. I teraz, jak wieje wiatr? Wiatr wieje zawsze z wyżu, czyli groty idą na zewnątrz z wyżu.
Do niżu, czyli tutaj groty wchodzą do środka. Oczywiście. I teraz, proszę Państwa, jak o tym pamiętać? Ja tutaj, jeżeli chodzi o to, i oczywiście wiem, że to jest półkula północna, kula północna, odchylenie w prawo. I teraz o czym, o czym pamiętać? Ja zawsze uczniom tłumaczę, że albo możemy zrobić kropkę w prawo. Zobaczcie, jak robię kropkę w prawo, to rzeczywiście te łuki robią się w ten sposób. Albo jeszcze inaczej, lewy, lewy łuk na półkuli północnej jest zawsze uśmiechniętą buźką. Jeżeli się przyjrzymy, zobaczcie, to jest uśmiechnięta buźka i to jest uśmiechnięta buźka. Bo co, co my musimy się przyjrzeć? Że łuki rzeczywiście skręcają w prawo, ale jak przyjrzymy się strzałkom, to one bardziej, bym powiedziała, jeżeli chodzi o niż, migrują nam w lewo. Dlatego nie patrzymy na strzałki, nie patrzymy na groty, patrzymy na łuki. Na półkuli, na półkuli północnej te łuki odchylone są w prawo, na półkuli południowej w lewo. Zaraz to zobaczymy. Teraz mamy półkulę południową. Umówmy się, że tutaj jest półkula, półkula południowa S. I teraz y, łuki muszą być odchylone w lewą stronę. Czyli jeżeli ja sobie zrobię, żeby mi było prościej, proszę bardzo, zobaczmy. Odchylenie w lewo będzie wyglądało tak. Oczywiście. I znowu odchylenie w lewo, siup, siup, siup i siup. Przyjrzyjcie się, to jest zupełnie inny łuk. I teraz uwaga, z wyżu powietrze wyłazi, do niżu powietrze wędruje. Do niżu powietrze wędruje. I teraz znowu, jaki patent? Jeżeli ja moją kropkę zrobiłam w lewą stronę, to zobaczcie, to rzeczywiście jest różnica tych łuków. Te są wygięte w zupełnie inną stronę niż to na półkuli północnej. Dalej mogę przyjrzeć się lewemu łukowi. Lewy łuk na półkuli południowej jest buźką smutną. Mam nadzieję, że to Wam pomoże w rozróżnianiu wyżów i niżów na półkuli północnej i południowej. Z jaką pogodą kojarzymy wyż lub niż? Jeżeli przypomnijmy sobie, że, proszę Państwa, w niżu powietrze się unosi, no to wiemy, że jeżeli powietrze się unosi, to się ochładza. Jeżeli się ochładza, to jego wilgotność rośnie i zawarta w nim para wodna zaczyna się skraplać. A więc uwaga, pogoda niżowa to pogoda pochmurna czy deszczowa. Natomiast co się dzieje w wyżu? Proszę Państwa, w wyżu powietrze co robi? Osiada. A jeżeli powietrze osiada, to wiemy dobrze, że im bliżej powierzchni Ziemi, ono jest cieplejsze. A jeżeli jest cieplejsze, to znaczy, że jego wilgotność spada. Więc co to znaczy? Że wyż, proszę Państwa, kojarzymy z pogodą bezchmurną. A jeżeli bezchmurną, to znaczy, że kojarzymy go z pogodą słoneczną. Czyli uwaga, pogoda Niżowa to jest niż. Pogoda niżowa, czyli inaczej cyklonalna, pochmurna. Pogoda wyżowa, czyli inaczej antycyklonalna, czyli słoneczna. A więc, proszę Państwa, pamiętamy, że pogoda wyżowa to pogoda słoneczna, pogoda niżowa to pogoda pochmurna, ewentualnie deszczowa. Nie do końca ciepło, zimno. Jeszcze raz, słońce, wyż, pochmurno, niż. Natomiast, proszę Państwa, powiedzieliśmy sobie, że wiatr jest to poziomy ruch powietrza z wyżu do niżu. Nie zapominajmy również o tym, że oprócz y, poziomego ruchu powietrza mamy konwekcję. Konwekcja ma związek z temperaturą powietrza i z jego rozprężaniem. Pamiętajmy, że powietrze cieple, ciepłe jest rozprężone, ma mniejszą gęstość, a więc nagrzane powietrze przy powierzchni Ziemi unosi się, mamy ruchy wstępujące powietrza, natomiast zimne powietrze opada, czyli pionowy ruch powietrza zwany konwekcjami, konwekcją, prądy wstępujące i zstępujące. Jeszcze są turbulencje. Jest to chaotyczny, nieuporządkowany ruch powietrza na niewielkim obszarze, kiedy powietrze przemieszczając się napotka na jakąś barierę, na przykład górską, lub na obszarze, na którym przechodzi, są y, powierzchnie o różnym y, stopniu nagrzewania się. Różne powierzchnie, to powoduje, że to powietrze też wariuje. Mam nadzieję, że wszystko Wam y, wyjaśniłam, wytłumaczyłam. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia na kolejnej lekcji.